Siemano, drodzy widzowie, witam was bardzo i to bardzo serdecznie w tym odcinku Halloween. Drodzy widzowie, dzisiaj wiadomo jest Halloween, więc drodzy widzowie, coś odcineczek, jakiś fajny odcinek z Robloxa Halloween. Drodzy widzowie, dzisiaj będziemy sobie chodzili, jak się nazywać w Robloxie, czyli Przemek Games 89. No to tak, dobra. Mamy jakiś, tak, tu mamy dom, czyli no to co, drodzy widzowie? No dobra. Dobra. Nieważne, drodzy widzowie, pomińmy sobie to. Wszyściutko. I tutaj mamy, drodzy widzowie, na pewno mapę. Ja wam tutaj oczywiście zaznaczę. Tu mamy mapę. Tu mamy plecak i tutaj mamy lokalizację. I po prostu musimy, drodzy widzowie, chodzić i zbierać cukierki. Dobra, to idziemy, drodzy widzowie, do jakiegoś domu. Najbliżej do jakiegoś domu. Oczywiście zobaczymy. O, idziemy, drodzy widzowie, tutaj. Idziemy tutaj do tego tutaj domu. Ja sobie tu oczywiście, drodzy widzowie, dzwonkiem zadzwonię. No i, drodzy widzowie, czy nam się... Co ja mam teraz zrobić? Aha, dobra. Czy nam się te cukierki, drodzy widzowie, same zbierają, czy ja muszę? A nie, dobra, ja muszę. Dobra, drodzy widzowie, mamy jeden dom zaliczony. Musimy zdobyć, jak tutaj widzicie, 25 cukierków. Aha, tam już ktoś przyszedł. To ja, drodzy widzowie, sobie idę do tego tutaj zielonego domu. Oczywiście dzwonimy dzwonkiem. Mamy już dwa domy z 50. No i co, drodzy widzowie? No patrzymy, no patrzymy. Widzę, że tutaj pani bardzo dużo nam dała. Kurde, trochę ciężko się to zbiera, drodzy widzowie, tak szczerze wam powiem. Trzeba jakby było klikać, nie? Dobra, drodzy widzowie, mamy drugi dom z 50. Czy nam się uda, drodzy widzowie, 50 domów przejść? Tutaj widzę, że o, teraz może tutaj uda nam się coś skubnąć. Widzimy, mamy już trzy, drodzy widzowie, trzy domy, drodzy widzowie, już mamy z tych wszystkich tutaj. Prawie mamy trzy domy z 50, drodzy widzowie, więc tutaj już i tak mamy super. Dobra, tu już mam dom odhaczony. To teraz, drodzy widzowie, idziemy sobie tutaj do tego domu.
Dobra, ja dzwonię dzwonkiem. Oczywiście, mamy już czwarty, drodzy widzowie, dom odhaczony. W ogóle co tu się dzieje? Halloween, drodzy widzowie. Jeszcze tego nie grali, kurde, żeby Halloween w Robloxie, drodzy widzowie. Dobra, już mamy 16, dobra. To ja sobie, drodzy widzowie, teraz... Co to było? Dobra, nieważne, drodzy widzowie, się trochę przestraszyłem, nie ukrywając, ale dobra, idziemy teraz sobie tutaj do tego domu. Dzwonimy dzwonkiem, mamy już, drodzy widzowie, 5 domów odhaczonych, mamy już 5 domów. Więc tak, ja sobie oczywiście biorę, dobra, pyk, pyk, pyk. Bierzemy sobie tutaj, drodzy widzowie, te cukierki i idziemy dalej. Tutaj widzę, że... Dobra, tu możemy, widać, że możemy sprzedać nasze cukierki. Więc zero sprzedaży. 10, to mamy 14. Sprzedajemy, drodzy widzowie, 20 cukierków. I mamy 25 chyba dolarów z tego co wiem. Idziemy sobie, drodzy widzowie, tutaj. Dzwonimy dzwonkiem, mamy 6 domów odhaczonych, drodzy widzowie. Więc już jest zajebiście, drodzy widzowie, z tego względu, co mogę wam tutaj powiedzieć. I sobie odhaczymy, weźmiemy sobie wszystkie nasze cukierki, które nam tutaj wypadły. Chyba że nie mogę wziąć z tego. Dobra, drodzy widzowie, nie będziemy tracić czasu na zbieranie cukierków, tylko idziemy dalej, drodzy widzowie. Idziemy do następnego domu i będziemy zbierali od następnych ludzi cukierki. Dzień dobry, halo, dzień dobry. Mamy już, drodzy widzowie, siódmy dom odhaczony. Jeszcze widać, drodzy widzowie, nikomu nie zrobiliśmy psikusa. A szkoda. No już myślałem, że coś będzie tutaj, żebyśmy mogli zrobić po prostu psikusa jakiegoś. I że natrafimy na taki dom, który w ogóle nam nie otworzą. Więc, drodzy widzowie, mam tutaj jeszcze plecak. W plecaku to jak widzicie, o. Dobra, drodzy widzowie, weźmy, pojazdów nie mam. Strojów też nie mam, drodzy widzowie, więc idziemy teraz sobie tutaj szybko do tego domu. Czyli dzwonimy, mamy już, drodzy widzowie, ósmy dom. Mamy już, drodzy widzowie, ósmy dom. Tutaj widać, że pani jakaś wkurzona, że dzieci przychodzą po cukierki. No, w sumie się też w sumie nie ukrywam, że dziwię się trochę. Ale dobra, nieważne. Tam widać, że ktoś zrobił właśnie psikusa w tym domu, no to, drodzy widzowie, zajebiście, zajebiście. No ale tego nie widziałem. Czekajcie, sobie ogarnę kamerkę, troszeczkę powiększę, o, żebyście dobrze mnie widzieli. No i dobra, drodzy widzowie, no przejdziemy sobie teraz tą stroną i po prostu mamy już dziewiąty dom, drodzy widzowie, już zajebiście, bo mamy już dziewiąty dom Serio, drodzy widzowie, ja nie chcę robić im psikusów, nie? Nie chcę robić, ale jeśli ktoś nie da cukierki, drodzy widzowie, no to trzeba zrobić po prostu psikusa, nie? I wiesz, i wiecie jak to jest. Dobra, teraz idziemy do kolejnego domu, drodzy widzowie. 10. dom, drodzy widzowie, już 10. dom za nami. Już 10. dom. Więc już jest bardzo, bardzo dobrze. Mamy już to, drodzy widzowie, ogarnięte. Oczywiście, weźmiemy sobie tutaj, weźmiemy sobie tutaj. Mamy 22 cukierki. I drodzy widzowie, szybko biegniemy te cukierki sprzedać. Szybko idziemy te cukierki sprzedać, żeby dostać szmal. Oczywiście 10, 20, 1, 2. Sprzedajemy i mamy już 36 dolków zarobione. Idziemy znowu do tego domu. Dzwonimy dzwonkiem, mamy już 11 domów za sobą. Ja nie wiem, czy oni w sumie wiedzą, że byłem już tutaj drugi raz, czy nie wiedzą po prostu. No ale jeśli, drodzy widzowie, nie wiedzą, to lepiej dla nas. Możemy więcej sobie domów odhaczyć. No i po prostu tam śmigać. Dobra, idziemy teraz do tego, szybko idziemy do tamtego domu, gdzie oni robili psikusa. Zobaczymy, czy też będę musiał psikusa zrobić w tym tutaj domu. 12 domów za mną. Więc to już jest bardzo, bardzo fajnie. Ja nie mam zamiaru, drodzy widzowie, robić psikusów. Chyba że zmuszą mnie do tego, żebym robił im psikusy, ale nie chcę. Ja chcę być spokojny na te Halloween, ale nie wiem, drodzy widzowie. 14 cuksów już. Już mamy 12 domów za sobą, więc to jest zajebiście. Idziemy teraz do tego domu, co byłem tutaj. Oczywiście, dzwonimy dzwonkiem, 13 domów, drodzy widzowie, za mną. No to, drodzy widzowie, zajebiście, no, zajebiście. Naprawdę zajebiście, bo mamy już 13 domów za sobą. Ja stąd uciekam teraz i po prostu szybko i to szybko biegnę znowu tutaj, do tego samego domu. Dzwonię, drodzy widzowie, dzwonkiem i mamy już 14 domów odhaczonych. Dopiero, drodzy widzowie, odhaczonych domy będziemy mieli, jeśli będzie 10. A jak na razie mamy 10 domów, 14 domów. Więc lecimy jeszcze, drodzy widzowie, po wiele tutaj domów do odhaczenia. Dobra. W sumie? Jestem ciekawy, czy to nam zaliczy drugi raz zadzwonienie. Tak. Drodzy widzowie, mamy już 15 domów za sobą.
Ciekawe, ciekawe ile możemy razy. Dobra, patrzcie, ona sobie poszła do domu. Tylko czekajcie, pozbieram sobie te cukiereczki, tutaj co są wypadnięte. I dobra, i szybko biegnę, drodzy widzowie, sprzedać te cuksy. I mamy tak, 10, 10, 20. Sprzedajemy cuksy, mamy już 46, 7, 47 dolków zarobione. Idziemy tutaj do tej pani, dzwonimy, 16 domów. A czekajcie, drodzy widzowie. O, no i zajebiście, mamy już, drodzy widzowie, 16 domów odhaczonych. Aha, dziwne, co tu się stanęło? Chyba, drodzy widzowie, zapadłem się pod ziemię. No, faktycznie. Zacząłem chyba od nowa. Albo zostałem przeteleportowany gdzieś do innego budynku. Ciekawe. Ale widzę, że chyba... Jeśli, drodzy widzowie, nie wiem, jeśli... Aha, zostałem, drodzy widzowie, przeteleportowany do innego, jakby to powiedzieć. Dobra, drodzy widzowie, tu mamy miejsce na stroje na Halloween. I ja bym sobie, drodzy widzowie, jakiś tutaj oczywiście strój zakupił, jeśli będą tańsze te stroje, bo oczywiście, jak wiecie, mamy do dyspozycji 47 dolarów. W sumie tak to się mu patrzy, albo euro, nie wiem. Ale, drodzy widzowie, mamy tu jakieś stroje. Ja bym sobie tu wziął, o, ten strój na przykład, ale ile on kosztuje? Patrzymy. I chyba nie mogę go, drodzy widzowie, kupić. Nie wiem, bo nie wiem. Tu jest strój dyni. Mogę kupić, dobra, drodzy widzowie, mamy strój dyni. Drodzy widzowie, mamy strój dyni. Ja się teraz, drodzy widzowie, jak pozwolicie, to ja się przebiorę w ten strój. Przebrałem się, drodzy widzowie, w strój dyni. Tu mamy jakieś, nie wiem, maski? Jak nie maski? Nie, to są torebki. Dobra, drodzy widzowie, sprawdzimy, czy możemy kupić jakąś torebeczkę. Nie można. Tą też nie można. I tą też nie można. Dobra, drodzy widzowie, trzeba zarobić kasiutę. Kasiutę trzeba zarobić. Tu mamy jakąś wiedźmę. Siema. Koleżanko i kolego. Dobra, drodzy widzowie. Idziemy. Idziemy na polowanie. Idziemy. Ja tutaj dzwonię domem. 17 dom, drodzy widzowie. 17 dom za mną. Wow. Dobra, drodzy widzowie. Dobra, tutaj kradnę cukiereczki. Dobra, elo, nara. Bo chyba większa procent torebki to jest chyba więcej tego.
Dobra, czy mi tutaj zaliczę, jak stoję obok tego? Czy nie? Nie, dobra. Musimy iść niestety do innego, drodzy widzowie, domu. Widzę, że tam jest chyba limit, ile mi się uda zadzwonić dzwonkiem. I tu już mamy ten, mamy już 18 domów, drodzy widzowie. Więc czy uda nam się, drodzy widzowie, wbić 50 domów na tym? Jeśli tak, to jest zajebiście. A jeśli nie, to nie. Dobra, mam już 6 cukierków. 6 cukiereczków. Dobra. To ja se teraz, drodzy widzowie, jak pozwolicie, to ja se teraz wrócę w te same miejsce. I dzwonię dzwonkiem. Mamy już 19 domów odhaczonych. Następny dom to 20. I tak dalej, i tak dalej. Dobra. Czyli tutaj nam pan już daje cukiereczki. Cukiereczki, cukiereczki. Drodzy widzowie, też mi napiszcie w komentarzu, czy idziecie na Halloween. Czy będziecie w ogóle szli na Halloween. Bo ja chyba, drodzy widzowie, nie wiem, czy się wybieram na Halloween. To jeszcze się zobaczy. Jak na pewno to dostaniecie shortsa, że szedłem, że po prostu idę na Halloween. Jak chcecie, to pewnie, to wam wrzucę takiego shorta, że idę na Halloween. Dobra, tu już mi gościu daje cukiereczki, cukiereczki, cukiereczki. Czekajcie, bo ja zbytnio nie widzę, kurde, tych cukierków tu. Serio, i nie mogę trafić w nich. Dobra. Idziemy, drodzy widzowie, do następnego domu, który jest tutaj. I po prostu odhaczymy sobie, czyli mamy już 21 domów, drodzy widzowie. 21 domów. I to jest zajebiście. Więc, drodzy widzowie, w sumie mam zajebiście. Tu bierzemy. I tego cuksa bierzemy i idziemy dalej. Ciekawe, drodzy widzowie, czy ja mogę sam się przeteleportować. Nie mogę. Mogę tylko sprawdzać, gdzie jestem. Dobra. To ja se, drodzy widzowie, sprzedam te cuksy. Mamy ich 19, czyli 10, 1, 1, 1, 1. Dobra, 19 i to jest 9 dolków. Dobra. Sprzedałem, drodzy widzowie, te cuksy. I teraz znowu idę do tego tutaj domku. Dzwonię i tu już mamy 22 domy za sobą. Tutaj nam pani da cukiereczki. My sobie te oczywiście cuksy weźmiemy. Nie ukrywam. Jestem, drodzy widzowie, ciekaw, czy możemy kogoś okradać z cukiereczków. No nie robiłbym tego. Nie jestem takim, żeby akurat kraść jakimś, nie wiem, graczom cukiereczki. Więc ja sobie idę tutaj, dzwonię dzwonkiem, 23 domy za mną, drodzy widzowie. Więc to już jest zajebiście. Zobaczymy, drodzy widzowie, czy uda mi się to przejść. Oczywiście wiem, macie Taki sam, jakby to powiedzieć, taką samą miniatureczkę macie. Tylko że... Kurde, odejdź mi stąd. Ale no, ja, drodzy widzowie, tak szczerze. Tu jest drzwi otwarte, no kurde. Dobra, drodzy widzowie, ja idę teraz w tamtą stronę. Na inne po prostu tereny. I po prostu sprawdzimy i obchodzimy, drodzy widzowie, tu coś. Tu dzwonimy dzwonkiem, mamy 24 domy za sobą. Dzień dobry, proszę cukiereczki. Dziękuję. Dobra, drodzy widzowie, łatwo, łatwo. To jeszcze raz sobie zadzwonimy, drodzy widzowie. Aha, muszę. Dobra, idziemy dalej, drodzy widzowie. Nie będziemy panu tutaj truć dupę, tak szczerze, że my tutaj jesteśmy. 25 domów, drodzy widzowie, czyli jeszcze 25 domów i mamy całość. Fajnie, fajnie. Fajnie, miło z tej strony tej pani, że dała tyle cukiereczków, drodzy widzowie. Dobra, tu bierzemy, tu kradnę. Dobra, i uciekam. Dobra. Idę teraz tutaj, do tego niebieskiego domu. Dzwonię dzwonkiem. 26 domów, drodzy widzowie. 26 domów, ja pierdzielę. Szok i niedowierzanie. Dobra, ja se to wezmę. Kurde, tych nie mogę wziąć. Szkoda. Aha, bo już mam... Dobra, drodzy widzowie, to teraz idziemy sprzedać szybko te cukiereczki. Dobrze, że działam akurat na tym terenie. 23 cukierki to jest... No, sprzedaję. Mam zarobiony szmal. Idę teraz, drodzy widzowie, do tego domu. Dzwonię dzwonkiem. No i po prostu... Co to bela jest? Aha. Zabiło mnie. No zabiło mnie, no kurde. No to niedowierzanie. Ja pierdzielę. A ty co? Co? Kurde, pobicie, pobicie, pobicie. Bucu. Dobra, drodzy widzowie. Ja za niedługo, drodzy widzowie, kończę ten odcinek. No bo chcę, żeby trochę był ten dłuższy. Tylko jeszcze, drodzy widzowie, zanim skończę ten odcinek, to jeszcze sobie tam, drodzy widzowie... Aha, tutaj nie mogę, dobra. Zanim, drodzy widzowie, skończę ten odcinek, to jeszcze chociaż dobiję do tych 30 odhaczonych domów. Dobiję, drodzy widzowie, do tych 30. Dobra. Czyli tu mam? Muszę... Kurde, daj mi tu.
I jeszcze sobie, drodzy widzowie, oczywiście sprzedamy te, jak to powiedzieć, sprzedamy sobie jeszcze to całość. Mamy już, drodzy widzowie, 29 domów, drodzy widzowie, czyli jeszcze jeden dom i sprzedaż cukierków i to by było na tyle. Oczywiście przepraszam was, że taki króciutki odcinek z Robloxa, z Halloween, ale no czasem tak bywa, drodzy widzowie. No i ja sobie idę po ostatni dom. Dzwonię dzwonkiem, 30 domów, drodzy widzowie, za mną. Ja idę sobie tutaj. Dobra. No i mamy, drodzy widzowie, albo wiecie co? Dopełnijmy sobie, żeby nie było, to sobie dopełnimy tych cukierków i wtedy, drodzy widzowie, zakończę ten odcinek, żebyście trochę mieli coś tam do pooglądania. Więc tak. 31 domów, fajnie. O kurde, ale fajne cukiereczki. 13, ej, to... Dobra, drodzy widzowie. Żeby nie było, to tam. Dobra. Drodzy widzowie, idę to sprzedać i... Raczej nie dokończę tego. Idę to po prostu, drodzy widzowie, sprzedać i pójdziemy jeszcze raz do tego ducha, co tam właśnie się tak czai. 10? 10. I 13, sprzedaję. Zarobiony szmal. I idziemy teraz, drodzy widzowie, do tego ducha. Postacie TP. Dobra, idę do tego ducha. Dzwonię, drodzy widzowie. Zbijesz mnie w końcu. No i dobra, drodzy widzowie, duch mnie nie chce zabić, ale ja serdecznie, drodzy widzowie, się żegnam z tym tutaj moim przyjacielem, czyli duszkiem. Żegnam się z wami ozięble, z tym duszkiem. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Czy to z Robloxa, czy to z cokolwiek. Cześć!